Przychodzę dzisiaj z Wami z bardzo krótkim filmem, bardziej takim ogłoszeniem. I tak jak właśnie możecie przeczytać w tytule, tak, napisałam książkę o umiarze i ta książka ma bardzo duże szanse na to, aby zostać wydana i będziecie mogli ją kupić w tym roku. Jest to niejako spełnianie mojego marzenia o tym, żeby książkę napisać i mam nadzieję też, żeby właśnie ją wydać i zacząć działać jakby gdzieś na tym polu jednak więcej pisania. To nie będzie typowy poradnik, jest to bardziej zbiór takich tekstów na temat różnych aspektów naszego życia i umiaru, tam gdzie on jest w zasadzie wszędzie potrzebny, więc jest o umiarze w różnych po prostu tych miejscach życiowych. O większej ilości szczegółów będę Wam gdzieś opowiadać z czasem, kiedy więcej rzeczy się wyklaruje. Ja co prawda mogłabym się podzielić tą informacją dopiero później, jak ona zostanie wydana, ta książka, ale pomyślałam sobie, że jest to dla mnie tak ważny moment, to, że o czymś, o czym gadałam wielokrotnie, o czym myślałam tak wiele lat, że w końcu mi się to udało zrealizować i jakby tylko bliskie osoby wiedzą jakby też, jak to wyglądało, że te warunki nie były idealne, wręcz przeciwnie, że one były wręcz takie zaprzeczające temu, że to się w ogóle może udać, żeby się skupić i napisać coś. I chyba to były najgorsze warunki jakby ever, <laughs> jakie kiedykolwiek miałam w życiu na to, żeby pisać. I właśnie w tych najgorszych warunkach to się udało, więc to jest, to jest niesamowite, a zarazem wierzę, ufam, że to jest też jakiś rodzaj łaski boskiej i takiego, takiej zmiany myślenia, która nastąpiła u mnie w ostatnim czasie. Więc tak króciutko po prostu chciałam powiedzieć, że tak, że spełniam to marzenie, że będzie książka o umiarze i też podziękować, że między innymi to jest zasługa Was i całej społeczności mojej na Instagramie, ale też tutaj też społeczności tutaj na YouTubie, tych wszystkich dobrych słów, tych wszystkich komentarzy, wiadomości, maili. To wszystko to były takie małe cegiełki, które układały gdzieś taką pewność we mnie, że to, o czym mówię, ma sens i że jest to potrzebne i że komuś się to może przydać faktycznie, bo tak naprawdę celem tej książki jest y, taka motywacja do zmiany, do tego, żeby o ten umiar w życiu zadbać.